Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, tutaj jest Ataman z AtaTV. A oto konkurs, konkurs w czasie grania w Diablo. Zaraz zaprezentuję, jaka jest nagroda i jakie są zasady tego konkursu. Konkurs będzie prosty, przyjemny i korzystny dla mnie i dla was. Otóż w tym konkursie da się zająć dwa miejsca, gdzie pierwsze jest naprawdę nagroda bardzo fajna, drugie to nagroda pocieszenia, o której powiem po wygranej, ale też się pewnie spodoba. Szczególnie jeśli ktoś prowadzi swój kanał na YouTubie. Yy, Więc teraz tak, konkurs, nagrodą w konkursie, którą chcę zaprezentować, jest y, kod y, do wersji próbnej Diablo trzy. Jest to tyle fajne, pewnie wielu, wielu z was nie miało pieniędzy na to, by zakupić Diablo trzy, którego cena między się wahała między sto siedemdziesiąt a dwieście złotych. No to dosyć to była wygórowana cena.
Tutaj jest nasze miejsce.
Zapach krwi nie ekscytuje mnie tak jak ciebie, Korbo.
No, więc yy, w grze, w tej wersji próbnej, którą będzie nagrodą... A co tu się dzieje? Jaki sympatyczny. No naprawdę wygląda bardzo przystojnie, ciekawie. Dobra, dobra, skończmy, skończ już gadać, idziemy się napawać. Dobra, postaram się mówić i skupić na grze i na y, tłumaczeniu. O kurde, silny koleś. No, ta, takim trybem to można go łatwo pokonać. E, te zielone za mną łażą. A, dobra, konkurs, konkurs. No dobra, mamy konkurs na AtaTV, gdzie nagrodą jest kod próbny, yy, znaczy kod do wersji próbnej Diablo trzy. Kod prezentuje się dokładnie tak, gra prezentuje się ta wersja próbna dokładnie do tego miejsca, gdzie była wersja beta, czyli do Króla Szkieletów. Z tym, że nie jest ograniczona czasem, można grać ile chce, ile się chce i jak, na ile sposobów się chce. Oczywiście taki, taka, taka gra może zawsze pomóc człowie-, człowiekowi, który jeszcze nie jest przekonany, czy chce wydać pieniądze na Diablo. Chociaż ja osobiście mogę powiedzieć, że naprawdę warto. No dobra, co? Gra się bardzo fajnie. Mało tego, osoba ta, która dostanie taki kod, prawdopodobnie będzie miała przyjemność pograć sobie na multi przez Battle kropka neta z Jadainem, bo Jadain też właśnie gra na tej wersji przez kod próbny. Natomiast osoby, które mają tę, tą wersję próbną, mogą ze sobą grać. To jest bardzo fajnie zrobione.
E, więc, e, co tu dalej mówić? Na czym polega konkurs i co trzeba zrobić? Jest proste. Słuchajcie, jeśli ktokolwiek ma jakikolwiek tutaj pomysł, e, to niech pobierze sobie obrazek, który jest w opisie do filmiku. I z tym obrazkiem to jest logo AtaTV. I z tym obrazkiem albo z jakimkolwiek inną wersją twórczą, przede wszystkim logo ma się pojawić, zrobi jakikolwiek obrazek, grafikę dla AtaTV. Grafika to może być yy, grafika na oś czasu yy, na Facebooka naszego, może to być grafika do tła do naszego yy, bloga, może to być tło na nasz kanał na YouTubie, może to być w ogóle jakiś obrazek, po prostu coś fajnego, graficznego AtaTV.
Jeszcze czekam.
Osoba, która to zrobi i e, naprawdę mi się praca spodoba, wybiorę z nią najlepszą, ten dostanie kod. Osoba, na, która zajmie drugie miejsce, zajmie bardzo fajną nagrodę pocieszenia. Dla niektórych może przedstawiać nawet większą wartość niż same Diablo. E, no to chyba sprawa jest prosta, prawda? No to jeszcze raz powtórzę. Tworzycie grafikę, e, jakąkolwiek grafikę, e, motywy z AtaTV, z naszego kanału, może tam się pojawić nawet mój e, piękny pyszczunio. Dobra, mój ohydny pysk może tam się pojawić. E, To już jest, to już zostawiamy w waszej jurysdykcji. Może to być grafika na Facebooka, na tą oś czasu, tak zwaną. Może by to być nawet przerobione nowe logo, też to, oczywiście coś takiego też przyjmę. Żeby tego było utrzymane w konwencji. Pobieramy to, logo ma się pojawić, może się pojawić też moja postać.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Mogą pojawić się różne postacie z gry, mogą to być motywy z Diablo, mogą to być motywy z P S A. Aczkolwiek wolałbym coś bardziej kreatywnego. No i... E, o, coś, jakiś fajny drop poszedł. No i osoba, która to wygra, dostaje k-, wersji, ko-, kod do wersji próbnej Diablo trzy, która może grać ile chce, gdzie chce i tak i na każdy sposób wszystkimi postaciami dostępnymi obecnie w Diablo.
Wielu przeniesiono tutaj z bezpieczniejszych rejonów, ale żaden z nich nie spodziewał się oblężenia na tak.
Co my tutaj dostaliśmy? Nie opłaca się. Zobaczymy. Hmm. To nie dla mnie. No. Yy, czyli co jeszcze mogę powiedzieć? O! I to... O! I to jest dla mnie. No ja proszę. I to jest pierścionek dla mnie. No teraz to mam piękne stacy. Obrażenia trzysta siedem, pancerz osiemdziesiąt, e, no osiemset, dobra, super. E, jak zrobicie taką grafikę, dostajecie ten kod do wersji próbnej. Drugie miejsce to jest pocieszenie. No i fajnie, prawda? Prezentuje się bardzo dobrze. Szczegóły są jeszcze napisane na dole, szczegóły będą jeszcze napisane na Facebooku i szczegóły będą napisane na naszym blogu. Ma, liczę naprawdę na wasz odzew, bo, e, grać warto. Nie jest to nic trudnego, o co proszę, a, e, ten kod w wersji próbnej działa non-stop.
Można naprawdę dobrze się bawić przy tej grze, można pograć ją wszystkimi pięcioma postaciami i przekonać się, czy warto wydać pieniądze na tego Diablo, a pewnie z wielu, was, wielu z was jeszcze tej gry nie ma w pełnej wersji. Mało tego, w tej wersji próbnej tak samo działa Battle kropka net, bardzo prawidłowo. E, tylko między wszystkimi osobami, które mają kod do wersji próbnej. No, tutaj oczywiście zachęcam jak najbardziej, będzie można pograć... O, Azmodan. Będzie można pograć sobie z Jadainem. Wydaje mi się, że nie będzie mieć nic, nic przeciwko temu.
Ze zbrojowni zaczęły dobiegać.
No. Yy... Dobra, no to właściwie tyle. A teraz chwilkę pograjmy sobie razem. Tylko ogarnę swoje rzeczy. Zamienimy to na to. Dobra. Pójdziemy do rzemieślnika, zamienimy. Co mogę powiedzieć? Drugi, dużo osób mówiło, łącznie z Jadainem, że poziom ten podstawowy w Diablo jest stanowczo za niski. Że idzie się praktycznie bez żadnych problemów. <laughs> No cóż, każdy wie, kto już skończył, nawet, nawet już przeszedł tą okres wersji próbnej w Diablo. I doszedł dalej, a szczególnie zacząć to drugiego aktu, no zginąć jest nawet znacznie prosto. I prawdę mówiąc, oj, ciężko mi sobie wyobrazić, co tu się dzieje znowu, no. Ciężko mi sobie wyobrazić, jak będzie wyglądać to na koszmarze albo na poziomie Inferno. To naprawdę musi być yy, przykichana gra.
Kamień dusz się uspokoił. Szał demon.
Owszem.
Przebije się przez...
Dobra, idziemy tutaj. Yy, bardzo ciekawym postacią, bardzo ciekawym bossem i ładnie zrobiona naprawdę graficznie, to zrobiło wrażenie na mnie. Ta w ogóle grafika mi się podoba, nie, nie jest jakaś skomplikowana, utrzymana w konwencji, a naprawdę bardzo klimatyczna. A co należy pochwalić twórców, no bo problem był pewnie był, jak to rozwiązać, przecież zmieniamy rzut. Nie, zostajemy przy izometrycznym, to bardzo dobra decyzja. No to co dalej? No i właśnie Belial, to był boss w drugim y, akcie. Każdy, kto będzie grał tak zwanym koksem, czyli osobą, postacią, która będzie mieć to odnawianie się,
Uratowałam twierdzę.
odnawianie się y, dobre y, życia, nie powinna mieć z nim problemu. Natomiast yy, jak ja grałem tutaj Wizardem, który jeszcze wtedy miał mało życia yy, i odnawianie jego było bardzo wolne, powolne, no to są tak, jakby to powiedzieć, Belial... Ciężko unikać niektórych ciosów Beliala, szczególnie kiedy robi takie zionięcie tam. I po prostu jak się dostanie chociaż odrobinę, to się pada. Obojętnie jak dobre są obrażenia.
Dobrze jest znów walczyć.
Trzeba to się bardzo skupić. Natomiast jeśli chodzi o inne postacie, to na pewno będzie zdecydowanie prościej.
Zastanawiasz się czasem, dlaczego Lyndon z nami Sądziłem, że jest da... Dzięki
Ale fajnie to jest rozwiązane. Co mogę jeszcze powiedzieć? Nie podoba mi się trochę, że nie...
Że czarownik może biegać z toporem tak naprawdę i e, jeśli topór jest dobry, to będzie mieć poniesione obrażenia. Owszem, zawsze, zawsze lepiej jak się biega z odpowiednią bronią dla swojej profesji, ale chyba nie do końca zostało to dopracowane tak, jak powinno być. Przynajmniej wydaje mi się, to troszkę zabija ten klimat. No, ale ja gram akurat tak, by ten klimat zachować. Yy, na początku tego nie było widać, ale, ale rzeczywiście tutaj kombinaty, kombinatoryka, jeśli chodzi o yy, skille, wydaje się być bardzo ciekawa.
Choć przetrząsnąłem wszystkie zakamarki Wielkiej Biblioteki w Kaldeum, nie znalazłem wzmianek o prawdziwym losie kazrowego klanu krwi.
Można na parę rodzajów, yy, no właściwie ustawień mamy tak.
Część rozpadających się stronic wskazuje, że klan zawarł pakt z mitycznymi pomniejszymi złymi.
Mamy dwa podstawowe skille do atakowania, skille pasywne i cztery skille dodatkowe. Bardzo pomocne w czasie rozgrywki.
Lecz żaden szanujący się uczony nie powinien brać tych wzmianek na poważnie.
Więc w sumie i każdy z nich
Prawda?
Tajemnej mocy.
możemy ustawiać do innej runy, inaczej używać i każdy z nich możemy sobie porządkować, zmieniać w czasie rozgrywki.
Zaprawdę, był to godny nas przeciwnik.
Więc mamy dużo możliwości kombinacji e, ustawień tych skilli. E, skrzynka jest wspólna dla wszystkich, do swoich postaci i tak samo e, ilość pieniędzy, które się zebrało, jest wspólna. E, co pozwala e, mieć dużą satysfakcję potem z prowadzenia jedną postacią i kiedy zaczyna się drugą, gdyż taka rozgrywka może być ułatwiona, itemy są znalezione, mamy roz-, e, wytrenowanego kowala, złotnika i mamy tu, możemy na jeszcze inny sposób przejść kolejny raz grę inną postacią. No, zdecydowanie jest to fajnie zrobione. Chociaż dużo elementów jest uproszczonych. Na przykład mamy szmaragdy, y, topazy i tak dalej, te wszystkie klejnoty tak zwane, które możemy wsadzać do broni z odpowiednim miejscem na to. I możemy one, mo-, możemy je nakładać na siebie, sumować. No, mamy łatwo, jak, jak coś wsadzimy do danego miejsca, to możemy go łatwo wyciągnąć. Przez złotnika nie kosztuje to bardzo mało. Tak samo jak naprawa zniszczonych rzeczy jest bardzo tania. Co jest niejakim uproszczeniem, może, może nie jest to najlepszy zabieg, szczególnie że w Diablo dwa no, przyzwyczaiło nas do tego, że to jednak zdecydowanie trudniej. Yy, no, tak samo z tym wyjmowaniem, wyjmowaniem za bardzo niską cenę i zmienianiem klejnotów. Natomiast tych klejnotów jest rodzajów jest bardzo dużo. W Diablo dwa mieliśmy bodajże trzy albo cztery te rodzaje, już mieliśmy trzy nakruszone, potem były wybrakowane,
Czy tam, skąd pochodzisz, czeka na ciebie jakaś rodzina?
Odebrano mnie rodzinie, kiedy byłam jeszcze dzieckiem.
potem były... O, już teraz nie pamiętam, ale potem chyba były, były jeszcze jedne, to teraz mamy...
Niewiele o niej wiem.
Hmm, no chyba z jedenaście rodzajów, tak i możemy naprawdę ich długo sumować i szukać tego...
Wyobrażam sobie, że nie było łatwo dorastać.
Oj.
Sporo. I tym sposobem możemy coraz lepsze, u, u, coraz bardziej ulepszać dany item, który nawet, nawet teoretycznie słaby, okazuje się znacznie, znacznie mocniejszy z dobrym klejnotem w środku, jeszcze odpowiednio y, sumowanym. Jest to fajna rzecz, jak najbardziej. Y, jest to fajna rzecz, która jeszcze pozwala podnieść y, poziom rozgrywki. No to co? Ktoś jeszcze wcześniej nie słuchał o konkursie? Przypomnieć? Dobra. Robicie grafikę. Robicie grafikę z wykorzystaniem loga AtaTV albo stworzonym przez siebie nowym logiem. Jeśli stworzycie przez siebie nowe logo, dobrze by było, jakbym dostał y, y, znak wodny z tym logiem, na, żebym mógł go używać, bo jak mi się spodoba, to będę go prawdopodobnie używał. Ale to było utrzymane w konwencji, AtaTV oczywiście. Y, no i to może być y, na oś czasu na Facebooka, y, to może być grafika na bloga naszego, to może być tło albo jakaś grafika na y, YouTube'a, albo jakiś ogólny obrazek fajny, który po prostu wam przyjdzie do głowy, zróbmy tak, na pewno chcecie, jeśli chodzi o grafikę, dużo lepsi ode mnie. I dlatego was tu proszę o pomoc. W zamian za to dostajecie kod do wersji próbnej Diablo i można spokojnie w to bardzo fajnie pograć. No dobra, nie przynudzam, idę napawać tutaj w Diablo dalej. Yy, jak dochodzimy do punktu kontrolnego, to się żegnamy na ten raz, a potem się połączymy znowu, kiedy pójdziemy pograć yy, na, battle, na Battle necie z Gruchą Jadainem. No dobra, jesteśmy w trzecim akcie, pokonaliśmy już Beliala, pokonaliśmy Magdę. O, jest punkt kontrolny. Dobra, no dobra, no to właściwie to. Yy, tu jest, tu miał być film prezentujący konkurs, nie ma sensu się bardziej nad tym, nad nim rozwodzić. Yy, istotne jest to, że macie, wiecie, co macie robić.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Yy, no i liczę na to, bardzo, bardzo na was liczę. Mam nadzieję, że yy, mimo teraz właśnie Juwenali i w ogóle czasu wolnego, nie zapomnijcie o nas i pomożecie mi tutaj w tej grafice, a w zamian dostajecie bardzo fajną rzecz.
Ulecz mnie!
No, to plus nagrodę pocieszenia za drugie miejsce. To też jest w sumie fajne. No to super, super za oglądnięcie, bardzo was dziękuję i do zobaczenia niebawem. Au, co to było? Kurde, coraz ciekawiej tutaj. Trzymajcie się ciepło, widzimy się niebawem i przygotowani będą, są kolejne dwa gameplaye oraz recenzja, tak? Powoli już tutaj zbliżamy się do recenzji, mam już coraz bardziej wyrobione na ten temat zdanie, już dużo tutaj notatek, właściwie zapisałem już osiem stron notatek o tym, co mam powiedzieć w czasie recenzji, więc ta recenzja będzie obszerna, ale to jeszcze chcę przejść przynajmniej dwoma postaciami całe Diablo, a już do tego ku temu zmierzam, żeby no, móc to opowiedzieć całkowicie wiarygodnie. Dzięki, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia niebawem. Pa!